Kolejną koncepcję chciałem Ci przedstawić, do tego daj znać, czy mnie dobrze słychać. Jeśli tak, poproszę o sygnał, łapeczkę do góry. Możecie napisać, czy jest ok. Jeśli tak, no to też zapraszam do słuchania, wyciągania na ten temat samych dobrych wniosków. Oczywiście dzisiaj do północy ten kurs Ostry seks z kobietą, techniki ostrego seksu można sobie pobrać w cenie dużo, dużo niższej, 75% taniej, dlatego korzystaj, zachęcam, polecam. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. Z tego linku, jak sobie wejdziesz, no to możesz z tego skorzystać na moje dwudniowe grupowe szkolenie z podrywu na ulicy. Też się można zapisać do dzisiaj do północy 50% taniej, w tej cenie ostatnie miejsce mam, także chcesz, to skorzystaj. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/szkolenie 50. I dzisiaj dwie ciekawe koncepcje, które pomogą Ci żyć lepiej, mieć sukcesy z kobietami. Łyczka kawy sobie wezmę. Dzisiaj się odrobinę nie wyspałem. Pierwsza koncepcja. Kobiety lubią, kiedy jest ostro. I co to oznacza? Pewnie myślisz, no? Mam takiego kolegę, który podchodzi do kobiet od tyłu na ulicy i one zawsze emocjonalnie reagują. Widać, jak wylewają się z tej kobiety emocje. Mam kolegę, który podchodzi do kobiet na ulicy, ale wcześniej głęboko im spogląda prosto w oczy, one się uśmiechają i jak zagaduje, to nie jedna kobieta mięknie, tak? Zwraca bardziej uwagę na niego. Kolejna sprawa. Zabierasz dziewczynę do siebie, całujesz się z nimi. Od razu kobieta widzi, że jesteś bardziej konkretny, bardziej ostry i też oczywiście zapamiętuje to wszystko, te historie, te sytuacje, traktuje cię jak tego wyjątkowego faceta, z którym też może dużo więcej czasu spędzić. I to się wszystko zasadniczo przekłada na dużo lepsze efekty, rezultaty. Także jeśli potrafisz być ostry przy kobiecie w tym znaczeniu, to z pewnością będziesz osiągał dużo lepsze efekty, rezultaty, jeśli po prostu wypróbujesz te metody. Więc wydaje mi się, że warto od tego zacząć. Jeśli do tej pory nie próbowałeś systematycznie, gdzieś tam coś ci się uszy obiło, porozmawiałeś z jakąś dziewczyną, coś tam z nią pogadałeś, No to wiesz, ty jak jesteś nijaki w tej interakcji z kobietami, no to jak ma ci dobrze wychodzić, jak mają się efekty pojawiać. Ale jak ty potrafisz tej dziewczynie spojrzeć w oczy, wytrzymać w ciszy, w spojrzeniu, no to już będziesz bardziej ostry. Tak samo jak potrafisz ją pocałować, przerywając jej wypowiedź. O, dla wielu kobiet też to, dla wielu kobiet potrafi to zrobić większe wrażenie. Także też warto jak najbardziej od tego zacząć. Poza tym, co jest ciekawe, jeśli jako mężczyzna jesteś typem człowieka, który nigdzie się nie spieszy, żyje spokojnie, to jesteś bardziej szczęśliwy w życiu i wszystko przychodzi do ciebie dużo łatwiej. Dlaczego? No, zazwyczaj najgorszym doradcą są emocje. Jak jesteś nerwowy, napięty, wstajesz, musisz coś, stresujesz się pracą i tak dalej, zawsze ci to wszystko gorzej wychodzi. I tak samo jest w relacjach z kobietami, po prostu nie jesteś sobą, tak? A jak jesteś naturalny, zrelaksowany, wyluzowany, to jakby szczęście samo do ciebie przychodzi. Zauważ to. Wielu facetów ma z tym problem. Ja zauważyłem, że obawiają się po prostu takiego zbyt komfortowego podejścia do życia, do świata. Przecież to przerażające. Przecież to ja mam być taki wyluzowany, spokojny, jakby się nigdy nic nie stało, jakby nic się miało nie wydarzyć, przecież ja muszę nad tym zapanować, ja muszę to kontrolować. Macie coś takiego w sobie, tak? Tak samo niektórzy goście próbują dziewczyny kontrolować. Nie, no ja muszę ją kontrolować, ja muszę tak na nią zadziałać, żeby ona sama, żeby mi pamiętała. Nie, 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 nie. Właśnie jeśli masz takie podejście, że próbujesz tą dziewczynę za bardzo kontrolować, sprawdzać, zastanawiasz się, czy jesteś dla niej wystarczająco dobry, to się wszystko niestety odbija przeciwko tobie i ty jako mężczyzna przestaniesz być wtedy wartościowym, atrakcyjnym facetem. Warto sobie to przemyśleć. Często widzę tego typu historie, gdzie po prostu faceci, no niestety, nie wytrzymają w ciszy z dziewczyną, nie odpisuje, no to już tam gubisz się w tym wszystkim, chcesz z nią rozmawiać, pisać. Spokojnie, czasami spokojniejsze życie naprawdę daje ci więcej szczęścia, szczególnie jak się z niczym nie spieszysz, jak jesteś facetem, który na dystans podchodzi do pewnych spraw, problemów w życiu, z pewnością znacznie więcej możesz wyciągnąć z tego wszystkiego, więc może warto od tego zacząć. Może warto być facetem, który no, z przymrużeniem oka traktuje niektóre historie, sytuacje w życiu, zamiast się tak naprawdę wyluzować. Czasem to jest sprzeczne z tym, co mówisz, bo czasem mówisz, że warto zniechęcać kobietę do siebie. I ja nie rozumiem, co jest sprzecznego w tym, co ja teraz mówię. To naturalnie możesz się z nią droczyć i w flircie jej powiedzieć, my nie musimy się spotykać. No i co z tego? Oprócz tego może być ostry ją pocałować. Jedno z drugim nie stoi w sprzeczności. Więc nie rozumiem, o co dokładnie ci chodzi. Tak samo jeśli jesteś wyluzowany i spokojnie spoglądasz jej prosto w oczy, a przy tym jesteś ostry w tym spojrzeniu, to jedno z drugim się łączy. Wydaje mi się, że ty nie rozumiesz, jak to wszystko trzeba wdrożyć w praktyce i dlatego to ci się wydaje niespójne, bo oczywiście ja tutaj podaję tylko wyrywek wiedzy, a dużo więcej też przedstawiam w tych pełnych materiałach, więc to myślę, że bardziej, bardziej o to chodzi. Także słuchajcie, czasami uważam, że lepiej jest na pewne sytuacje, sprawy, kwestie popatrzeć z dystansem, bez nakręcania się, że coś z tego musi wyjść, że ja z nią muszę być. Jak się tym nie przejmujesz, jak się o to nie martwisz, no to często pojawiają się o wiele lepsze sytuacje, okazje. Także weź to pod uwagę. Oczywiście łapeczkę do góry też możesz zostawić, jak cały temat wydaje Ci się na tyle interesujący i tutaj moja obecność Ci pomaga. No ale kobieta zawsze pragnie tego ostrego faceta. I teraz Ci parę takich mechanizmów uświadomię, które niesamowicie mogą wpływać na kobiety. Pierwsza rzecz. Siedzisz z kobietą, czy tam stoisz, przyciągasz ją i całujesz. Tak, że ona po prostu jest zaskoczona. Obracasz ją w tańcu albo na ulicy i całujesz. Jesteś wtedy ostry. Jesteś takim facetem, który pokazuje wyraźnie swoje intencje. Przez to kobieta wciąga się do relacji, do znajomości intensywniej, tak? Kiedyś jeden z moich kursantów taką sztuczkę stosował, jak kończył spotkanie z dziewczyną, to wychodząc z nią z knajpy zawsze tam jedną rękę do tyłu odginał tej dziewczynie, całował ją i praktycznie powiedział, że zawsze wchodziło i że to były takie emocje, był dla niej tak ostry, że ona się niesamowicie ekscytowała. Chodzi mi o specjalne zniechęcanie do siebie, a uczucie mocno swojej wartości. Ja nie rozumiem. Możesz mieć wysokie poczucie wartości i rozmawiać tak z kobietą niepoważnie, w formie zabawy, ale ona to będzie traktowała poważnie i wtedy to nie stoi w sprzeczności z twoim wysokim poczuciem wartości. Za bardzo nie rozumiem, jak ty to interpretujesz, bo moi kursanci to stosują, efekty są całkiem niezłe. Wystarczy tą wiedzę wykorzystywać w praktyce, a wtedy się też pojawiają odpowiednie efekty. Łapeczkę do góry zostaw. Oczywiście jak te metody są dla Ciebie wartościowe, korzystne, też możesz mi podesłać swój numer telefonu, możemy porozmawiać, pogadać więcej na ten temat. frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Zgłoś się do mnie, porozmawiamy, pogadamy i zobaczysz, jak to działa, jak to wszystko funkcjonuje w realnym życiu. Co jeszcze?
Także poczucie wewnętrznego spokoju, takiego zrelaksowania powinieneś trenować. <laughs> Jak to brzmi, trenować. No ale generalnie do tego to się wszystko sprowadza. I z drugiej strony kwestia bycia ostrym. Na przykład w rozmowie bycie ostrym. Ona coś tam z tobą manipuluje cię, ci mówi, że może znajdzie czas na spotkanie, to musisz powiedzieć, słuchaj, to nie musimy się w ogóle spotykać, nie? I właśnie o takie bycie ostrym mi chodzi, tylko to wszystko też trzeba dostosować umiejętnie do każdej sytuacji w rozmowie, w interakcji, no i wtedy też się pojawiają dużo lepsze efekty, rezultaty, więc jak najbardziej warto od tego zacząć. Warto sobie uzmysłowić, jak to działa, jak wpłynąć na kolejną kobietę, dziewczynę. Chcesz się dowiedzieć? Pisz do mnie, pogadamy, porozmawiamy i sam zauważysz, ile możesz z tego wszystkiego wyciągnąć. Pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Jeśli masz jakiś trudny przypadek kobiety, chcesz dziewczynę odzyskać, też się zajmuję takimi sprawami. A co jeśli kobieta nie lubi się droczyć i od razu wybucha przy jakichś żartach? No to po pierwsze, mogłeś to źle wypowiedzieć, jesteś zbyt sztuczny i rozmawiasz z nią w taki sposób, gdzie na siłę próbujesz żartować, nie wyczuwasz tego. Po drugie, twój poziom żartu jest jakiś taki żałosny, nie wiem, masz jakieś takie durne żarty, które ją irytują i nie potrafisz tego wyczuć. Druga sprawa, za bardzo się przejmujesz reakcją dziewczyny i obawiając się o to, co ona powie, no masz taką mowę ciała, że po prostu ją drażnisz, albo ona widzi, że jesteś niepewny siebie, kiedy to wypowiadasz. Przyczyn może być wiele. Z pewnością, jeśli to się powiela przy jednej, drugiej dziewczynie, no to można założyć, że coś jest nie tak i ty tutaj za bardzo nie wiesz, o co chodzi. Tak bym to określił. Więc wyciągnij sobie z tego wnioski, przemyśl to wszystko, bo w innym wypadku będzie ciężko. No, wpłynąć na konkretną kobietę, wpłynąć na konkretną relację z dziewczyną, dlatego warto sobie z tego wnioski wyciągnąć, warto sobie to wszystko odpowiednio przeanalizować. Zawsze też możesz do mnie napisać, możemy porozmawiać, możesz się więcej dowiedzieć, możemy ten temat lepiej przećwiczyć w praktyce, dlatego polecam po prostu się ze mną skontaktować, no albo na to szkolenie dwudniowe grupowe do dzisiaj do północy możesz się zapisać, 50% taniej. Myślę, że warto się odpowiednio wyedukować. Kurs.uwodzeniewdzień.pl /szkolenie50 i wtedy nauczysz się podrywu, odblokujesz się na kobiety, Samo w sobie to już dużo daje, no. Widzę po kursantach, no, jak zaczynają podchodzić, rozmawiać z kobietami i same się o wiele bardziej wkręcają i szukają kontaktu z facetami. Oczywiście dzisiaj do północy ostry seks, techniki ostrego, silnego seksu, orgazmu. Ten najnowszy materiał o seksie w cenie 75% niższej. Dlatego polecam zweryfikować, wytestować kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. Naprawdę, naprawdę mocna wiedza. Teraz jeszcze w dużo niższej cenie, więc warto sobie to zakupić, zainwestować w siebie, wykorzystać tą wiedzę w praktyce. Z pewnością pojawią się ciekawe interakcje z kobietami, rezultaty. I tak jak mówię, no, żyj spokojnie, bo się wykończysz kurwa nerwowo. Wyluzuj się z laskami. Nie przeżywaj tego tak strasznie, że ona nie odpisuje, czy że ci powiedziała, że to koniec. Bo to tylko jeszcze spowoduje, że ona będzie cię gorzej traktować, że nie będzie oczywiście zainteresowana tobą, nie będzie miała dla ciebie czasu. Wyciągnij sobie z tego wnioski. Oczywiście, jeśli podobają moje live'y, tutaj to, co mówię, jest dla ciebie interesujące. Zawsze warto łapeczkę do góry zostawić, warto do mnie napisać. Możemy też więcej na ten temat porozmawiać. Możesz więcej zrozumieć. Pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Podeślij mi swój numer telefonu. Porozmawiamy, pogadamy. Więcej osiągniesz, jeszcze więcej zrozumiesz. To wszystko będzie działać w odpowiedni sposób. No, oczywiście wchodząc z tego linka z tym materiałem ostry seks, no to też zawsze możesz mieć przewagę nad resztą facetów, wykorzystując te mechanizmy w praktyce, no bo kobiety po prostu doskonałego seksu nie zapominają. Wyciągnijcie sobie z tego wnioski. Oczywiście, jakie macie też pytania, piszcie, komentujcie, bo wtedy oczywiście będziemy na bieżąco więcej opisywać, więcej tematów poruszać i to wszystko będzie powodować, że wiecie, ja też będę wiedział, czego wy tutaj, jakiej wiedzy potrzebujecie. Oczywiście możecie pisać w tym temacie pod spodem, komentarze tutaj wpisywać ale no, warto do ostrego seksu zacząć, bo bez tego no to ja tutaj nie widzę szans na sukcesy z kobietami, tylko raczej, że dziewczyny będą uciekać. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do